Witam serdecznie. Ostatni trening 2020 roku. Ja go nazwę sobie nie jakimś tam stylem, który bym chciał tutaj się popisywać. Po prostu apteka zdrowia dla każdego, nie tylko dla seniorów. Zresztą te rzeczy, które ja w tej chwili będę robił, no są dosyć trudne i trzeba tutaj uważać. Więc bardziej te tai chi, które ja wykonuję, ma tutaj rację bytu. Jak najbardziej młodzieży w tej izolacji, no co robić? Ja dzisiaj byłem w lesie, pobiegałem, zimno, deszcz, obowiązki domowe z córkami. No i teraz właściwie no nie oglądam telewizji, komputer mnie na tyle interesuje, ile bym coś tam musiał napisać, zrobić, więc najlepszy jest trening. Samemu jest trudno ćwiczyć. Już miałem z partnerami na sali, no ale niestety musimy czekać do 17 stycznia. Dlatego dobrze jest coś robić samemu w domu. Jeżeli możecie, kupcie sobie rękawice, może trochę duży wydatek, ale one w jakiś sposób pomagają nam ćwiczyć. No dzisiaj ja zawsze do muzyki, ja lubię tą rytmikę, zrobię swój zestaw. Wczoraj zrobiłem Wam taką gimnastykę, bardziej sylwestrową bym powiedział, bo taką zabawową. Dzisiaj też na luzie, dlatego nie mówię, żeby tutaj metodycznie nie denerwować specjalistów. Apteka zdrowia, to co robię, uzupełniam swój trening. Oczywiście lepiej mi jest na sali gimnastycznej z partnerami ćwiczyć. Na pewno jest lepiej, kiedy jest tarcza, kiedy ktoś pracuje przed nami. No tutaj trzeba z cieniem ćwiczyć. Tylko pamiętajcie, że te wszystkie ćwiczenia nie są na zasadzie, że tam se macham rękami. Jest te rozluźnienie, naprężenie, ten stretching tutaj jest. Można powiedzieć, zamiast tutaj na mojej ławeczce ćwiczyć sobie ciężarami, to ja mogę to robić to samo podobnie przy tych uderzeniach, gdzie jest to naprężenie, rozluźnienie, gdzie tą sprężystość i mięśni na pewno doskonalę, jak i wzmacniam cały swój organizm. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pamiętajcie, nie warto się wygłupiać. To, co dzisiaj napisałem na zakończenie, jeśli chodzi o terapię emocji, warto sobie przeanalizować. I po to jesteśmy Po to jesteśmy stworzeni przez Boga, żeby umieć przetrwać, żeby akurat nie żyć w wygodnictwie, w takim komforcie i żeby całkowicie w jakiś sposób odsunąć się od tego, że człowiek jest stworzony do sawanny. Nie wiem, czy pamiętacie to, co mówiłem. Jest stworzony cały czas do przetrwania. I tym się trzeba kierować. I damy radę. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz w przyszłym roku. A ja zaczynam swoją zabawę.
What kind of man? What kind of man am I? I try to walk where I just fell. I try to break a secret spell.
Jedziemy lewy prosty i prawy prosty.
In your eyes, I feel the flames of love.
I raz. I dwa. I trzy. I cztery.
Flames of love.
I pięć. I sześć. Wdech, wydech. 7.
I'm drowning in the sea of love.
8. I 9. I 10.
And enough is never enough.
Druga seria.
When I find myself deep in your eyes, over and over again, flames of love.
I raz. I dwa. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10.